Cześć, witam bardzo serdecznie na moim kanale. Nazywam się Marta Hinca i tworzę obrazy olejne. No, poza YouTube'em i w pracy robię jeszcze inne rzeczy, ale tutaj skupiam się głównie na malarstwie i o tym będzie również ten film. Chciałabym dzisiaj pokazać w tle, w jaki sposób powstawał mój drugi obraz olejny w życiu, więc ho, ho, ho. Mogło nie wyjść, ale myślę, że efekt końcowy raczej pozytywnie zaskoczy Ciebie. Także mam też taką nadzieję i trzymam kciuki. A teraz przejdę może do tematu, który chciałam przedstawić już w sumie jakiś czas temu. A chodzi tutaj głównie o to, dlaczego w wieku 28 lat zdecydowałam się malować obrazy olejne i w zasadzie dlaczego dopiero tak późno zaczęłam tworzyć. Zatem ja tak naprawdę zaczęłam tworzyć już w wieku 14-15 lat, kiedy w szkole nie miałam zbyt wielu znajomych i miałam dość dużo wolnego czasu i po prostu od zawsze gdzieś tam lubiłam jakieś takie rzeczy artystyczne, wiecie, chociażby same przybory mnie bardzo rajcowały i do tej pory rajcują. I tak zwyczajnie sobie pomyślałam, że a spróbuję coś tam sobie porobić. Rodzice kupili mi wtedy, pamiętam, pierwsze kredki akwarelowe Mondeluz i zaczęłam działać właśnie z akwarelami. Stworzyłam pierwsze takie pseudorealistyczne obrazki jakiegoś orła, konia i tak dalej. No i rozeszły się moje dzieła po rodzinie. No i tak naprawdę przez pewien czas sobie gdzieś tam próbowałam coś tworzyć, rysować, dłubać, ale nie było to nic z wysokich lotów. Nie miałam wtedy też świadomości na temat chociażby papieru, jaki powinnam używać do akwareli, więc wiadomo, no było tak niekoniecznie, no ale coś tam sobie działałam. Później przez kilka lat totalnie nic z tym nie robiłam. Nie kupowałam nowych przyborów, nie testowałam, nie malowałam, nie rysowałam. Tak naprawdę zatraciłam się w tym, żeby po prostu podołać szkole i jakoś sobie poradzić z rzeczami, które tam się działy, a bywało różnie. Więc tu nie chodzi o to, że ja sobie nie dawałam rady z nauką czy coś poza matematyką było spoko, tylko chodzi o to po prostu, że tutaj bardziej takie społeczne rzeczy się działy, typu bycie piątym kołem uwozu, wiecie, takie nieprzyjemne sprawy, kiedy człowiek po prostu nie może sobie znaleźć miejsca wśród społeczności i po prostu jest takim trochę wyrzutkiem, dziwakiem i tak dalej. Więc starałam się po prostu przetrwać ten okropny czas szkolny. No i doszłam do matury. I tak naprawdę jak już zdałam tą maturę, poszłam na studia, najpierw na język angielski, po roku zrezygnowałam i poszłam na informatykę. Tam skończyłam no właśnie tą informatykę, zostałam tym inżynierem i Tak naprawdę w trakcie studiów jeszcze zajmowałam się streamingiem gier. Całkiem dobrze mi tam szło, więc też jakby no, większość czasu przeznaczałam jak nie na naukę, na same studia, no to właśnie na streamowanie po godzinach, gdzie naprawdę potrafiłam całą noc prowadzić live streama z gry, bo było dość dużo widzów. I tak naprawdę nie było przestrzeni na to, aby gdzieś tam jeszcze się wyżywać artystycznie, chociaż cały czas pamiętałam o tym, że zawsze marzyłam, żeby to robić i że zawsze chciałam malować i rysować. Wiedziałam jednak, że po pierwsze ciężko byłoby z tego w przyszłości gdzieś tam coś więcej zrobić. Z drugiej strony miałam też taką barierę przed tym, że dawno jakby zaprzepaściłam swoją szansę na to, żeby być dobrą w tym malarstwie czy w rysunku, bo przecież nie ćwiczyłam tego, tylko zaprzepaściłam to w czasie, kiedy zajmowałam się innymi rzeczami, a wiele osób już przecież było wtedy dużo dalej niż ja, prawda? No bo ja przez ten czas na przykład robiłam inne rzeczy, a ktoś powiedzmy od 12 roku życia chodził do takiej szkoły plastycznej i nawet realizował studia w tym zakresie, więc po prostu pomyślałam sobie, a już trudno, zajmę się po prostu pracą w IT i nie będę więcej gdzieś tam zamartwiała się tym marzeniem i po prostu to porzucę w czeluść, gdzieś tam wpadnie cimną i niech już tam zostanie. Do pewnego momentu wszystko było ok. <laughs> Jakby nie wracałam do tego za bardzo, to znaczy oglądałam dużo na YouTubie takich filmów, gdzie ktoś właśnie malował coś, był ten cały proces przedstawiony i bardzo mi się to podobało i marzyłam o tym. Troszeczkę też zazdrościłam właśnie, że ktoś potrafił coś takiego wytworzyć, stworzyć taki content, bo wiadomo, że on potrafi być bardzo przyjemny. Szczególnie jeśli ktoś naprawdę gdzieś tam jest bardziej taki wrażliwy, a jeśli ktoś po prostu potrzebuje takich bodźców. No i tak naprawdę gdzieś tam, mówię, zatrzymałam to sobie gdzieś i nie zadręczałam głowy tą tematyką. Pracowałam sobie spokojnie ze 3 lata, coś takiego. I nagle sobie pomyślałam, a mam gdzieś tam te farby w szufladzie, wyciągnę je i spróbuję coś namalować. Miałam te farby, które jeszcze kupiłam kiedyś, kiedyś i kredki akwarelowe od moich rodziców, Mondeluzy. No i zaczęłam coś tam sobie skrobać. No, nie było to zbyt dobre, no ale i tak spróbowałam sobie gdzieś to wrzucić do internetu, tam nawet na Instagramie można to znaleźć do tej pory. Było to naprawdę kiepskie, ale po prostu chciałam się tym pobawić i dać sobie taką szpileczkę, że jednak no nie do końca jest to dobry pomysł, żeby w to próbować się gdzieś tam wgryzać dalej, bo już za późno, już jestem, że tak powiem, za stara, żeby cokolwiek z tego wyłuskać. No i tak naprawdę Próbowałam mimo wszystko. <laughs> Założyłam sobie ten kanał i zaczęłam nagrywać filmy. Troszeczkę opowiadałam o tym właśnie, jak mieć wywalone w to, co ktoś o nas pomyśli i po prostu, żeby sobie wrzucać te swoje rzeczy, które tworzymy i tak dalej, i tak dalej, żeby się po prostu jakoś tutaj uzewnętrznić, żeby pokazać, a nuż widelec wyjdzie, prawda? Nigdy nie wiemy. Różne rzeczy potrafią zaistnieć w internecie i niekoniecznie są to sprawy, <laughs> że tak powiem, najwyższych lotów, także dlaczego by nie spróbować? No i tak to się toczyło. Przez około rok tworzyłam tylko akwarelami. To fakt, że z czasem były to już coraz lepsze prace i tak naprawdę już gdzieś tam się coś klarowało w mojej głowie, że no marzyłabym jednak, żeby to sprofesjonalizować kiedyś i tak dalej. Ale wiedziałam, że na przykład w Polsce tak za bardzo nawet nie ma rynku zbytu na właśnie takie akwarele czy tego typu sztukę, a nie do końca chciałam gdzieś tam za granicę to wysyłać, <laughs> o ile w ogóle by to trafiło za granicę, bo tam też jest przeogromna konkurencja. No i tak sobie krążyłam, krążyłam, gdzieś tam tworzyłam tymi akwarelami i nagle moja znajoma powiedziała, a spróbuj farb olejnych. Ja mówię, nie, nie, nie spróbuję, bo boję się, bo tam jest toksycznie i tak dalej. Jakby w akwarelach nie było, prawda, niektóre pigmenty. No tak, logika, ale chodziło tutaj bardziej o tą terpentynę i te wszystkie inne takie chemikalia. Mówię, nie, nie, boję się. Ale zaczęłam sobie szukać w internecie informacji na ten temat, jak malować nietoksycznie, a przynajmniej zminimalizować to. I natknęłam się na film, gdzie właśnie pan artysta przedstawiał właśnie to, że nie trzeba wcale używać żadnych rozcieńczalników, rozpuszczalników. Wystarczy olej lniany, farby, mydło i możemy jechać. No i werniks na koniec, wiadomo. No i tak spróbowałam, kupiłam sobie ten zestaw i co? I mamy już teraz tutaj drugi obraz i myślę, że jest całkiem niezły jak na to, że jest to drugi obraz. Tematyka też skomplikowana, kolorystyka skomplikowana, światło przede wszystkim na tej postaci skomplikowane, a mimo wszystko spuszowałam to, spięłam się i mówię, a co tam, spróbuję, najwyżej będzie fail i po prostu się wszystko zamaluje, prawda? No bo kto nie ryzykuje, ten nie pije szampana. A taka ciekawostka, mam teraz już 29 lat, nie 28, 29 <laughs> i jeszcze nigdy nie piłam alkoholu poza po prostu lekiem w postaci amolu. Także pozdrawiam. <laughs> No i co? I jak widać podołałam w miarę z tym obrazem. Gdzieś tam już teraz widać bardziej tą końcóweczkę, kiedy dopieszczam jakieś takie szczegóły. I już w tym momencie, bo jeszcze tylko napomknę, że w trakcie właśnie malowania, szczególnie tych piór po lewej i po prawej stronie, myślałam, że to jest totalna klapa, że to nie wyjdzie i już chciałam się poddać tak naprawdę.
Ale z czasem zaczęło się właśnie coś z tego wyłaniać. Dokładałam kolejne elementy, kolejne jakieś takie ciapki. No i naprawdę zaczęło się coś z tego sklejać. Powiem szczerze, że już na tym etapie, kiedy maluję to światełko, byłam zadowolona z efektu końcowego i wiedziałam, że to była dobra decyzja, żeby podjąć właśnie takie wyzwanie i żeby się za to zabrać. Także jeśli jest coś takiego, co chcesz bardzo robić, ale boisz się, że jest za późno albo że sobie nie poradzisz, to zobacz sobie, jakie filmy robiłam, co rysowałam, co malowałam, a co robię teraz. To jest drugi obraz i ja naprawdę jestem z niego dumna. Więc skoro ja dałam radę, to i ty dasz radę. I nieważne, czy to chodzi o jakieś malarstwo, czy o naukę języka, czy czegokolwiek. Naprawdę, jeśli czegoś bardzo chcesz, spróbuj. Nie musisz nikomu o tym mówić, że coś chcesz robić. Ja byłam na tyle, że tak powiem, rozrzutna, że wrzucam to do internetu, ale jeśli nie czujesz się jeszcze na tyle na siłach, to po prostu rób to chociażby do szuflady dla siebie. I mi zajęło to naprawdę wiele lat, żeby podejść do czegoś na poważnie, jeśli chodzi o malarstwo. Więc naprawdę nie marnuj tego czasu, tak jak ja. I jeśli wiesz, że coś ciebie tam kręci, czy coś ciebie zajawia, to po prostu spróbuj. Tak jak tutaj ten obraz, który właśnie przedstawia to światło, tą nadzieję, ten w sumie cud, to może właśnie jest takie przesłanie i sygnał dla ciebie, żeby właśnie spróbować. Spróbować tak samo, jak i ja spróbowałam. Tym bardziej, jeśli spodoba ci się ten obraz, który za chwilę pokażę w całej okazałości. Skończony obraz. I jak? Napisz w komentarzu, czy podoba Ci się ten obraz. Jeśli masz do mnie jakieś pytania, to też je zadaj w komentarzu, chętnie Ci odpowiem.